No i siemanko, po ostatniej partii jesteśmy dosyć blisko wypadnięcia znowu poniżej tutaj ranking dwa tysiące sto, więc na pewno jest presja. Dostajemy znowu obronę sycylijską i znowu możemy się tutaj wykazać naszą grą strategiczną, chyba się szykuje bardziej gra w tym kierunku, w wariancie Alapina, Ałapina, w sumie nie wiem, czy po polsku się to jak, jak odmienia. No i dobrze, dostajemy tutaj jeden z popularniejszych wariantów po skoczku na F sześć. Czarny się zdecydował zagrać tutaj wariant, właśnie teraz w sumie jest dla niego główny taki, taka, taka decyzja, czy będzie grał C cztery, czy tego ruchu nie zagra i będzie grał poprzez D pięć, D sześć. No ja wybrałem wariant dosyć taki modny tym, tym, w tych czasach, jeżeli chodzi właśnie o, o wariant ze skoczkiem na F sześć i skoczkiem na D pięć, czyli przed rozwinięciem pionka na D cztery, który zazwyczaj był wcześniej taką, taką główną linią w tym wariancie. Wyprowadzamy wcześniej gońca na C cztery z tempem, potem go zrzucamy na B trzy i przyszłość tego pionka dopiero się za jakiś czas rozjaśni, a my stawiamy po prostu na szybki rozwój, pójdzie prawdopodobnie roszada, no i poszło C cztery, czyli będą te warianty. No teraz przeciwnik pewnie zagra D sześć albo D pięć, na co my oczywiście będziemy to wybijać. I przyznam szczerze się, że teoria teorią, ale nie pamiętam do końca, co tam się grało. Nie no, roszada teraz pójdzie oczywiście. Tak, tak. No oczywiście przeciwnik to powinien wybić w tym momencie hetmanem, to jest jedyny sensowny ruch. No ale coś długo mu tutaj te ruchy schodzą, ja za to staram się grać turbo, turbo szybko, jak na mnie tutaj osiem ruchów wykonane w dziesięć sekund, żeby no, ten czas zachować po prostu na kluczowe momenty w partii, a jednak nie bez sensu go przed, roz, roztrwaniać, tak jak to miało miejsce przykładowo w partii ostatniej. No zobaczymy, jak mi to pójdzie. Generalnie wydaje mi się, że jednak fajniej byłoby mieć jakiś czas dodawany po każdym ruchu, no bo daje to jakąś taką, taką przestrzeń do tego, żeby móc tam w pewnych momentach się zatrzymać na dłużej, nawet w momentach, które powiedzmy są jakoś tam mniej lub bardziej oczywiste dla mnie, ale które pozwalają mi wyjaśnić parę rzeczy bardziej. Dobra, poszło E pięć, teraz spróbuję sobie przypomnieć, czy grało się wieża E jeden czy A cztery. Na pewno wieża E jeden grało się po gońcu G cztery. Dobrze, pomyślmy. No bo tak, możemy się tutaj skoncentrować wokół ruchu B trzy, skoczek A trzy z naciskiem na pionka na C cztery. Czy teraz ruch A cztery ma sens? Chyba nie. Wydaje mi się, że A cztery to się bardziej gra w pozycjach z, z pionkiem właśnie, ale kiedy ten pionek stoi dalej na ruchu, na polu C pięć. Natomiast po C cztery jakoś A cztery mi wizualnie w ogóle nie siedzi, szczerze mówiąc. Jakoś nie widzę tego. A cztery, no nie wiem, on gra jakiś ruch rozwojowy, ja gram A pięć, bez sensu, nie jakby. Jeżeli ten pionek stoi na C cztery, to my raczej chcemy dążyć do zagrania ruchu na przykład B trzy, który otworzy nam linię A, który pozwoli wyprowadzić tutaj gońca, może skoczka.
I który tutaj właśnie zlikwiduje nam presję na punkcie D trzy. Dobra. Wieża E jeden, B trzy, koń A trzy, czy D trzy? Możemy D trzy, bicie, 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 bicie. D trzy mi się nie podoba, będzie dużo wymian, D trzy, bicie, goniec bije, D trzy będzie goniec, dużo wymian i nie bardzo, chyba że D trzy, bicie i bijemy gońcem. Albo zagrać koń A trzy, hetman E dwa, B trzy. Dobra, zagrajmy może koń A trzy. Koń A trzy? E, koń A trzy. Dobrze, no zagrajmy przez konia A trzy. To mi nie grozi jakieś na razie tutaj ruchy w stylu E cztery, chociaż wydaje mi się, że to nie jest zgodne z teorią. I na ruch E pięć obstawiam, że, że jednak tutaj powinna iść jakiś, jakiś przełom pionkowy. No nie, zobaczę później. No ale ruch A trzy jest ruchem logicznym właśnie. Tutaj staramy się naciskać na ruch C cztery, na pionka C cztery, wyprowadzamy po prostu figurę, może grozimy ruchem koń B pięć. Też trzeba patrzeć na pole C siedem, które może być słabe. No i też potem wchodzą takie warianty jak na przykład właśnie B trzy, koń B pięć i wyprowadzenie tego gońca na polu, na pole A trzy, co może dać nam jakieś w przyszłości profity. No dobrze, zobaczymy w takim razie, co przeciwnik postanowi zagrać. Wydaje mi się, że, że on też już teorii za bardzo w tym momencie nie ma, no chyba że te długie ruchy wynikają bardziej, nie no, konto dwa lata, myślę, że, że raczej tutaj przeciwnik się nie wspomaga niczym. E, dobra, hetman E dwa bym chciał grać, czy nie chciałbym grać? Hetman E dwa, on gra na przykład hetman C pięć i co ja mogę na to poradzić? Wieża na E jeden, dobra, spróbujmy może albo wieża, albo hetmanem spróbujmy na razie na, na E dwa zagrać. E, jakby spresujmy tutaj pionka na polu C cztery. On pewnie go jakoś obroni, zakładam, na co my zagramy wieżą na E jeden, czyli znowu zaatakujemy tego pionka, on, on będzie znowu musiał jakoś tego pionka bronić. No i wtedy zagramy już albo D trzy, albo B trzy i rozwiążemy ostatecznie sprawę tego pioneczka, który nam trochę jednak życie uprzykrza w tym momencie, no bo, bo chętnie byśmy zagrali właśnie jakiś ruch, który by tego naszego gońca z pola C jeden wyzwolił i pozwolił mu się gdzieś tutaj znaleźć w tej szachownicy, no chociaż też nie ma tutaj ten goniec na ten moment, jak możemy zauważyć, jakichś wybitnych miejscówek, które chciałby zająć. No na G pięć możemy ewentualnie zaproponować wymianę gońców, gdyby oczywiście mógł się teraz ten goniec ruszyć. No po D, na, na D dwa czy na E trzy nic by takiego za bardzo nie robił, właśnie bardziej po jakimś ruchu pionkiem z B. Może na polu B dwa, żeby móc, żeby wspomagać taki tutaj przełom pionkowy typu D cztery. Może właśnie po tym, jak ten skoczek się ruszy, zagrać goniec A trzy i wymienić sobie czarnopolowe gońce. No przyszłość tego gońca raczej będzie skupiała się na tym, żeby jakoś tutaj wymienić te gońce, zakładam. No ale tak, zobaczymy, jak się przeciwnik tutaj zaopatruje. No gdyby chciał na przykład sobie teraz zroszować, no to myślę, że możemy bez bólu bić tego pionka. No bo jak go zbijemy, to co? No to grozimy hetmanowi, grozimy skoczek, znaczy gro... tak, poszedł, no dobra, poszedł skoczek, goniec E sześć, zgodnie tutaj z oczekiwaniami jak najbardziej.
Przeciwnik po prostu wyprowadza figurę i jakby jednocześnie obroni tutaj punkt, który był pod atakiem. No to my możemy zagrać może wieżę na jeden, tak jak planowaliśmy właśnie, czyli znowuż to wyprowadzamy kolejną figurę. Grozimy kolejnej, kolejnemu pionkowi czarnych. No i teraz spodziewam się takiego ruchu jak ruch F sześć, tak? No ruch F sześć oczywiście trochę tutaj już zamknie, zamknie jakąś przyszłość dla gońca z E siedem. Potencjalnie jakąś słabość po jasnych polach może też tutaj poczynić. No zobaczymy, zobaczymy. F sześć i co potem? D trzy, żeby zagrać bicie, bicie i potencjalnie jakiś hetman F pięć na przykład, patrzeć się już na, na pole H siedem albo ok, poszedł goniec F sześć, to też ciekawe całkiem, czemu tak? No dobra, jakbym teraz zagrał na przykład skoczek B pięć, tak, i on musi wrócić się gdzieś na linię siódmą, z tego względu, że mój skoczek patrzyłby się na, na pole... Dobra, dwa plany. Dobra, no tak, skoczek B pięć musi wrócić się gdzieś tutaj, ponieważ skoczek niebezpiecznie patrzy na pole C siedem, które groziłoby widełkami, więc skoczek B pięć, no w sumie hetman A siedem albo hetman D siedem, zakładam, że bardziej hetman D siedem, jakoś tak, nie wiem, wizualnie mi to lepiej pasuje chyba. Dobra, i zagrałbym B trzy, żeby zagrać goniec A trzy, tak? Tylko że jak on zagra z kolei A sześć, to ja nie bardzo mam gdzie tym skoczkiem potem znowu wrócić, tak? I musiałbym znowu wracać prawdopodobnie na pole A trzy, no co nie jest idealnym rozwiązaniem. Mogę zagrać B trzy teraz i po B trzy, jeżeli on by zroszował, to właśnie by już bardziej wchodziło skoczek B pięć, jakiś goniec A trzy, tak? To jest jeden plan. Drugi plan jest taki, żeby zagrać coś, żeby odjąć jakby obrońcę któregoś z tych dwóch pól, czyli na przykład goniec E cztery, tak? Jeżeli zagram goniec E cztery, on sobie zroszuje, ja mogę wybić na C sześć, yy, tak, mogę wybić na C sześć i jeżeli on odbije skoczek, czy pionkiem albo hetmanem, yy, to możemy po prostu bić pionka na E pięć. No tylko wtedy można się już kłócić, że czarne mają oczywiście rekompensatę, to jest tylko jeden pionek, natomiast czarne mają, będą miały parę gońców, ja swojego gońca oddam, będą miały lepsze, lepiej wyprowadzone szybciej figury, linia E się otworzy, e, mój goniec będzie jeszcze nie wyprowadzony, ten pionek na C cztery ciągle będzie przeszkadzał w rozwoju tutaj mojego skrzydła hetmańskiego. Więc nie jest to plan chyba, który też aż tak bardzo mi się podoba, tym bardziej, że po jakimś goniec E cztery tak naprawdę, nie wiem, czarny może zagrać skoczek A pięć, broni się B siedem, broni się C cztery, no i ja już nie mogę nic dołożyć tutaj więcej, żeby go bardziej tutaj jakoś przypresować. Więc najbardziej chyba sensowny teraz plan dla mnie to jest B trzy, tylko zastanawiam się, czy B trzy od razu, czy najpierw B trzy, skoczek, skoczek B pięć. No pomyślmy, skoczek B pięć, on się wraca na D siedem.
Ja gram B trzy, on gra A sześć, no i tak. No i tak jak wspomniałem, muszę się wrócić. Dobra, zagramy w takim razie ruch B trzy od razu. Jeśli pójdzie bicie, bicie to będzie dla mnie bardzo, bardzo fajne. A też z kolei grożę, że nie może tutaj teraz raszować, tak, no po prostu wezmę sobie skoczkiem, on zbije skoczkiem, ja odbiję pionkiem i zdobywamy pionka, którego tak naprawdę później również będziemy mogli pobronić. No i będzie taka pozycja dosyć raczej przyjemna dla mnie, tak? No takim ruchem, który raczej widzę, to jest albo jakaś próba obrony tego pionka, czy przez hetmana na C pięć, czy przez skoczka na A pięć, chociaż no nie wydaje mi się raczej to bardziej sensowne. No też bądź zbicie tego na B trzy, tak? Zbicie na B trzy, ja to odbijam oczywiście pionkiem i otwieram sobie właśnie tutaj potencjalnie wieżę na tej linii i pionek na A siedem zawsze będzie musiał być tutaj pod jakąś chociaż minimalną obroną. No i potem plan jest właśnie skoczek B pięć, goniec A trzy, żeby zająć potem tą długą, długą diagonalę, która może okazać się dosyć ważna. No i musiałbym znaleźć jakąś przyszłość dla tego skoczka, no bo on na B pięć nie będzie wyglądał jakoś, jakoś turbo, turbo fajnie. No i dobrze, teraz pewnie przeciwnik zruszuje. Zakładam, że chciałby się tutaj jakoś pozbyć problemu swojego króla, bo jak zagra A sześć na przykład, żeby teraz nie móc, żeby pozbawić się możliwości zagrania skoczkiem na B pięć, to ja mogę zagrać skoczek C cztery, zmuszając go do jakiejś decyzji, na przykład wybicia skoczka. Ja sobie wybiję, no i jak on potem dopiero zroszuje, no to wjedzie goniec A trzy i zdobędziemy sobie co najmniej jakość, tak? Więc wydaje mi się, że w tej pozycji przeciwnik powinien jednak właśnie zroszować w tej, już teraz, tak? No dobrze, co my tutaj możemy zagrać? Na pewno też patrzą jakieś takie motywy typu hetman na E cztery, żeby pogrozić tutaj żeby pogrozić tutaj pionkowi na H siedem i tworzyć jakieś motywy groźby matujące. Czy no nam coś tu daje? Możemy zobaczyć. Hetman E cztery, no G sześć. G sześć jest punktem, który, jest ruchem, który jednocześnie broni tutaj punktu H siedem, a drugi, z drugiej strony stwarza groźbę zagrania goniec na F pięć i to raczej nie będzie jakoś turbo przyjemne dla mnie, więc wydaje mi się, że nie chciałbym tego grać. No dobrze, mamy alternatywy. Skoczek C cztery, skoczek B pięć, takie najbardziej naturalne. No może goniec B dwa jeszcze na przykład. D trzy raczej nie, C cztery oczywiście nie, B cztery oczywiście nie. Więc pomyślmy, no dobra, zagramy skoczek B pięć. Myślę, że on i tak chciałby jednak cofnąć się tutaj albo tutaj z tego względu, że po skoczek C siedem byśmy mogli sobie wymienić bardzo korzystnie tego białego, białopolowego gońca z naszego skoczka, więc skoczek B siedem, skoczek B pięć i hetman sobie, skoczek B pięć, hetman sobie wraca na pole B siedem. No i co uzyskujemy tym, tym sposobem? No i to możemy zagrać, powiedzmy goniec C pięć, on sobie wjedzie, nie wiem, wieżą na E osiem. No właśnie, i co dalej? E, właśnie też pytanie, gdzie? No i ewentualnie zyskamy pole dla skoczka na D sześć, które potem, który potem może przeskoczyć też na pole E cztery. To wygląda dosyć intrygująco, e, bo do, na skoczek C cztery, bicie, bicie i ten pionek jest trochę słaby, jednak nic tutaj nie zyskałem, tak? Więc zagrałem może faktycznie skoczkiem na pole B pięć. Tutaj też się mój, mój, mój skoczek broni jakoś przed jakimiś odsłonami, że ewentualnie jakby tutaj Czarny chciał zaatakować. Teraz bicie nie ma sensu. No goniec A trzy, wyprowadźmy sobie gońca po prostu. Zobaczymy, co zagra czarny. Myślę, że H trzy byśmy chcieli kiedyś zagrać, żeby się pozbyć groźby związania tutaj na G cztery, chociaż nie jest to jakaś turbo niebezpieczna groźba, ponieważ na goniec G cztery zawsze mogę sobie tym hetmanem odejść, czy to na E trzy, bardziej pewnie na E cztery, no i się tutaj tego po prostu wyzbyć. No gońcem nie chcę wrócić, zasłonić się na pewno, może zagrać wieżę E osiem, może wieżę D osiem, bardziej pewnie wieża D osiem, żeby zaatakować mojego ewentualnie pionka na D dwa, żeby musiał go zawsze pilnować i po gońcu na G cztery um, tutaj już by się mogło coś dziać, dosyć nieprzyjemnego powiedzmy w miarę dla mnie. E, może musiałbym zagrać, no właśnie nie wiem co bym zagrał, czy H trzy, pewnie H trzy bym zagrał, tak? Bo to by tutaj na pewno już zlikwidowało groźbę zagrania gońca na G cztery, no a z drugiej strony też jakieś poświęcenia na H trzy raczej nie wchodzą w grę z tego względu właśnie po wieża D osiem, że reszta figur czarnego jest dosyć daleko, daleko od mojego skrzydła królewskiego, no więc nie bardzo czarny by tu miał jakieś możliwości na to, żeby w ogóle przeprowadzić taką akcję, jakąś matową. E, dobra, no dobra, gramy H trzy, tak jak planowałem, nie traćmy czasu na rozmyślania nad czymś innym. Skoczek tutaj pełni ważną funkcję obrony punktu na D dwa. E, czarny nie bardzo na razie jak ma tutaj zwiększyć e, tutaj swoją, swój nacisk na ten punkt. Więc wydaje mi się, że stoimy dosyć solidnie. Zakładam, że pozycja jest równa. Może moje figury chwilowo mają trochę większą aktywność niż figury czarnego, ale, ale jest to pozycja jak najbardziej na, na, do gry na jakby wszystkie trzy wyniki. W chwili obecnej myślę, jest, jest, ma, ma swój dynamizm. Wymieniliśmy się chyba tylko tak naprawdę do tej pory po jednej parze pionków, więc podobają mi się takie generalnie warianty, takie, takie debiuty, gdzie w ruchu siedemnastym tak naprawdę jeszcze wszystkie bierki są cały czas na szachownicy. E, dobra, poszły A sześć. Mamy tak naprawdę tylko jedno możliwe pole, czyli pole D sześć. E, pole spoko, ponieważ wrócimy sobie właśnie na E cztery. Pytanie, czy po skoczku na D sześć jakiś goniec E siedem wchodzi w grę. No ale to sobie wracam, bicie, bicie i tu się nic nie dzieje jakiegoś niebezpiecznego, więc oczywiście gramy skoczkiem na D sześć. Poszedł oczywiście goniec E siedem. E, dobra, jedyna taka, taka te, teraz rzecz, tak, że po skoczek E cztery potem mogło nastąpić jakieś F pięć, tak? I ja zagram sobie koń G trzy i on zagra na przykład E cztery, tak? No to jest to jest na pewno coś, co trzeba byłoby wziąć pod uwagę, ale mogę zagrać też na przykład skoczkiem C cztery, bicie, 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 tu się wszystko fajnie bije, F pięć nie wchodzi w grę i on musi coś zrobić, żeby bronić tego pionka na E pięć, nie? Dobra, pomyślmy, czyli skoczek C cztery mamy jedną z możliwości do zagrania, jakieś bicia tutaj, tutaj nic mi nie dają, zagranie skoczek F pięć też mi nic nie daje, no bo bicie, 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 to się wszystko broni.
E, no więc tak, e, a może bicie na E pięć teraz sobie by przychodziło, co? No to też jest ciekawa opcja. Bicie na E pięć, atakujemy hetmana. Więc on musi coś zrobić, może zbić pionkiem, my możemy zbić tutaj na E pięć. E, no i bronimy, nie, nie bronimy, bo bijemy tutaj, on bije tutaj, my bijemy tutaj i on bije tutaj, my bije, on tutaj. No i bije sobie naszego, naszego gońca i po prostu zostaje z figurą więcej, tak? No bo bicie, nic nie możemy wtrącić. Dobra, zagrajmy skoczkiem C cztery, tak jak planowaliśmy. Głównie właśnie przewaga C cztery nad E cztery jest taka, że nie dajemy mu tempa więcej po ruchu F pięć, E cztery. Tutaj pionek na D dwa prawdopodobnie by zginął. Mój goniec był bardzo ograniczony, więc po prostu, po prostu gramy, gramy takie ruchy, które są e, no tutaj dla nas wydaje mi się lepsze, bo teraz właśnie atakujemy pionka na E pięć dosyć aktywnie. No pionek na C cztery nie jest mocny, ale też zagramy D trzy i wszystko się będzie ładnie bronić. E, no zobaczymy. Możemy zagrać w przyszłości jakieś wieże A cztery może. E, no właśnie, właśnie. Zagramy na pewno też hetman E cztery może. Jak wtedy E, F pięć, no to już możemy... No nie, też nie możemy. Dobra, hetman E cztery na razie nie jest planem. E, no dobrze. Myślę, że on wybije to na A trzy, bo... Bo... No bo tak... Bo co? Bo jego goniec wydaje mi się mniej będzie aktywny niż mój. Jak on by zagrał jakiś goniec F sześć, no właśnie, to sobie wybijamy. No i musimy oczywiście uważać na czas, chociaż przeciwnik na szczęście też tym czasem dysponuje jak dysponuje, czyli najlep-, nie najlepiej. Moja szkoła widzę, moja szkoła zarządzania czasem. No i punkt na E pięć jest wąski, jest, jest wątły. Tylko że naprawdę, no co, mo-, może oddać, tak? Jak ja zbiję skoczkiem, wybiję skoczkiem, wybiję hetmanem, no to on sobie weźmie na D dwa. I pozycja jest taka zbalansowana. Moje słabości tutaj są dużo, dużo gorsze niż, niż jego. Mogę zagrać D trzy, czy nie mogę zagrać D trzy, taki ruszek. No jest to ruch, który na, na pewno zaboli mojego, mojego gońca. To jest na pewno tutaj fakt stwierdzony. A może taki ruch jak skoczek G pięć? Atakujemy, atakujemy. No to jest ciekawe. Skoczek G pięć. Aha, skoczek G pięć, hetman bije D dwa. Co teraz? E, bicie tu. No właśnie nie ma jakby tu, tu, tu. Kurczę blade. To jest minus właśnie tych, tych tego, że nie bardzo widzę, jak tutaj coś mogę dalej pograć. Tutaj bijemy na E pięć, bicie, bicie. E, on bije tu, tak nie chcemy grać. Dobra, gram D trzy. Jest to strasznie smutny ruch. E, jest to strasznie smutny ruch, ale nie chcę wchodzić w jakieś turbo duże komplikacje, a wydaje mi się, że te moje pio- bez pionka na D dwa, jakby miał zginąć mój pionek na D dwa, a jeśli mógłbym wymienić mojego pionka na D dwa, a przeciwnik na E pięć, no to wydaje mi się, że stoję dużo, dużo gorzej. Poszło H sześć, przedobało przez G pięć, ale no przecież wisi pionek na E pięć, wisi czy nie wisi? Tu nawet jak zagra hetman D sześć z atakiem na skoczka i wie, że ja się wracam i tu się wszystko broni, no wisi, wisi pionek na przecież na E pięć, jakieś to jest za wolne, żeby tu coś grać, tu nic nie wisi, no dobra, poszło tak. Nie kumam chyba do końca. Możemy wybić, czy nie chcemy wybijać? Chcemy zachować hetmany?
Dobra, możemy wybić hetmany, tutaj nic nam nie, nie stoi na przeszkodzie. B pięć teraz może wjechać, kurczę blade, dobra, spadamy stąd. B pięć było mocne, ale tutaj przeciwnik tego na szczęście nie zagrał. Mogę zagrać teraz D cztery, zaoferować wymianę, zagram sobie C pięć. No i fajnie, i tutaj już mamy coś, jakiś cel osiągnięty w życiu. Mój punkt na C trzy stoi stabilnie, tutaj przeciwnik nie jest w stanie go w żaden sposób wymie- wymieścić. To chcemy to zbić, czy nie chcemy tego zbić? No dobra, pójdźmy może wieżą tutaj, sobie pójdziemy tutaj. Oczywiście, że tak nastąpi, bicie, bicie. Ja mogę pójść wieżą tutaj. No on tak też może zagrać, to prawda, zagram G trzy może, z królem podejdę tutaj. No dobra, poszedł tutaj, ja zagram tutaj, teraz po tym jak on wybije D cztery, to zgarniemy sobie pionki na skrzydle królewskim. No i tu będzie już raczej prosto, mamy dwa pionki przewagi, zagramy sobie tak jeszcze, żeby tutaj tego króla bardziej ukrócić. Wydaje mi się, że możemy tak grać. Ok, zdobywamy trzeciego pionka, tu już nie ma co zbierać, idziemy sobie pionkiem z H. Jakby tutaj gra jest dosyć prosta, gramy tak, gramy tak, gramy tak, gramy tak, gramy tak, gramy tak, gramy tak. I czarne wygrały na czas. No cóż, tak to się bywa. Tak to właśnie się odbywa, że, że mamy kompletnie wygraną pozycję, czasu dodawanego nie ma, więc, więc niestety przegrywamy to na czas. Możemy jeszcze szybko spojrzeć, jak partia przebiegała tutaj. No, skoczek A trzy. Tutaj myślałem nad wieżą E jeden. Wieża E jeden to jest jednak główny ruch, czyli no tak, to tak, tak, wieża E jeden to jest ruch główny. Potem się gra podobnie, bo jest goniec chyba G cztery, skoczek A trzy, tutaj może pójść długo roszada, hetman E dwa, czy tam B trzy wcześniej, no coś takiego, czy H trzy najpierw i tam skoczek A trzy. Ja zagrałem skoczek A trzy najpierw, już tych wariantów szczerze mówiąc do końca aż tak nie pamiętam, wieża E jeden, goniec F sześć. Tutaj, tak jak mówiłem, pozycja jest totalnie równa, może delikatnie stoi właśnie aktywnie. No H trzy nie było najlepszym posunięciem, pewnie trzeba było grać bardziej aktywnie, tylko co? D cztery na pewno nie, może teraz skoczek D sześć od razu po prostu, żeby go jak najszybciej przestawić na E cztery, no pewnie tak, no było ciut lepsze, no ale H trzy to jest taki bardziej profilaktyczny ruch. Poszło A sześć, skoczek D sześć i tak, potem ma miejsce, goniec E siedem, skoczek C cztery, no i tutaj właśnie już stoję trochę fajniej generalnie, tak mi się wydawało, że czułem, że trochę stoi to lepiej, no i po D trzy, H sześć właśnie się okazuje, że nawet wow, okazuje się, że zgarnięcie tego pionka jest tutaj korzyścią dla czarnych, no na pewno stoją aktywniej właśnie, można patrzeć tutaj te dwie wieże stoją w otwartych liniach, goniec no po prostu blokuje moją wieżę na linii E i, i też można powiedzieć, że ma jakieś większe perspektywy. Mój goniec stoi smutno zapatrzony na polu C dwa i pewnie trochę by tam postał dłużej.
gdyż pełni bardzo ważną rolę obrońcy punktu na D trzy. Hetmany wymieniliśmy, no i to był błąd dla przeciwnika. Jakby w tej pozycji, gdzie on jest bardziej aktywny, powinien jednak dążyć do tego, żeby te figury zachować. Może wieża E jeden na przykład, może wieża C sześć, no coś zrobić, żeby może wieża C sześć akurat nie, ale, ale no powinien robić coś, żeby jakby tutaj wykorzystać swoją aktywność, a nie ułatwiać mi jakby grę poprzez pozbycie się figur, no bo jak figury się, pozbywamy się figur, no to ta aktywność tych pozostałych figur e, zaczyna odgrywać trochę mniejszą rolę. E, no i poszedł goniec F pięć, który właśnie jest, ma to, tą wadę, że wypuszcza spod kontroli punkt C cztery w przyszłości i jak ja sobie teraz obronię, pójdę, to właśnie mogę zagrać D cztery e, i teraz już bardzo fajnie sobie uaktywniłem swoje pionki. E, no i dużo łatwiej jest po prostu tą przewagę, tak naprawdę tylko jednego pionka, ale, ale to już jest w takiej, takiej pozycji, gdzie centrum jest nasze i ten pionek więcej ma na tyle duże znaczenie, że jest to oczywiście pozycja już wygrana, tutaj po prostu tego pionka blokujemy dalej. No i tutaj oczywiście można było tak zagrać właśnie jak pograłem, czyli pójść sobie na, na wymianę pionków tutaj w centrum versus pionki na skrzydle królewskim. No i po prostu tak jak też właśnie mogliśmy zobaczyć w partii, pójść dalej pionkiem po, pod, po hetmana. Ja tutaj trochę oczywiście za wolno pograłem, mat w pięciu ruchach, mat w trzech ruchach, no trzeba było grać szybciej wieżą tutaj na B i na... No tu już miałem zero sekund, nie, ile miałem tu sekund? zero, jeden, no to właśnie grałem co grałem. No ale pewnie wieża tutaj, on mógłby jeszcze mi wcisnąć taki ruch śmieszny, żeby mnie trochę zwolnić, ja bym to wziął, tu nie może, tu może, no i w następnym ruchu mat. No cóż, mat oddzieliło go, no tak, ale pograłem tutaj, mat w dwóch ruchach, ale niestety na zero przecinek zero dwa sekundach, no nie było to do, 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 do zrobienia. No i nie wiem, co mam zrobić, no. Czy mam szukać jakby gier jednak z dodawanym czasem, czy chociaż wydaje mi się, że bez sensu, bo teraz to odcinki trwają po dwadzieścia minut, te partie trwają tyle, więc to by trwało jeszcze dłużej, co myślę, chciałbym uniknąć raczej tego. No a z drugiej strony właśnie to się potem tak kończy. Jak tak patrzę sobie na przegląd ruchów, no to, to gdzie? To tutaj miałem ruch, na którym myślałem czterdzieści dwie sekundy. E, dobra, czekajcie, może po, po wielkości czasu. Dobra, tu myślałem minutę czterdzieści, to było przegięcie chyba pały trochę. No bo to jest standardowy dosyć setup w tym, w tym wariancie, więc tu powinienem szybciej zagrać, się decydować. Minuta czterdzieści w tym momencie to jest zdecydowanie za dużo. Szczególnie, że wiedziałem, że muszę grać albo wieża E jeden, albo skoczek K trzy, no może B trzy, ale B trzy się nigdy tak wcześniej nie gra, więc no przegięcie. I tu był co? Aha, i na B, i w tej pozycji nad B trzy myślałem dwie minuty ponad trochę. To też jest przegięciem, bo tu nie mogę nic innego zrobić. Mogę wrzucić skoczek B pięć ewentualnie wcześniej. No i poza tym myślałem jeszcze nad goniec C cztery, to jest bez sensu taki ruch, jeżeli muszę, jeżeli jestem niewyprowadzony, jakby przeciwnik już wyprowadził wszystkie swoje figury, zaraz się zroszuje i takie ruchy typu goniec C cztery no nawet nie powinny, myślę, przechodzić mi przez, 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 przez myśl dłużej niż, niż na pół, pół sekundy.
No a jednak to rozważałem i dopiero po dwóch minutach i trzynastu sekundach zagrałem ruch B trzy. No co było właśnie, mówię, kompletnie, kompletnie bez sensu. Nastąpiło bicie, bicie natychmiast i po roszadzie też spędziłem minutę i trzydzieści trzy sekundy na zagranie ruchu skoczek B pięć. No co też moim zdaniem tutaj jest co najmniej, co najmniej zbędne, no ponieważ w tej pozycji no alternatywą było zagranie skoczek, skoczek C cztery, tak? Które było trochę gorsze, było możliwe, no ale takim standardowym ruchem w tej pozycji jest właśnie raczej skoczek B pięć. No i tak naprawdę jeżeli chodzi o alternatywy, nie wiem, czy tutaj rozkminiałem coś więcej. Myślę, że tu tylko skoczek B pięć, skoczek C cztery wchodzą w grę i myślę, że też powinien to zająć szybciej niż minutę trzydzieści trzy. No a inne części tu jeszcze myślałem minutę nad zagraniem skoczek C cztery, ok, bo tutaj co? Bo tutaj, no tak, no skoczek E cztery było bez sensu, moim zdaniem, bo prędzej czy później, może nie teraz, ale wjechałoby jakieś F pięć, no może właśnie, może nie teraz, no bo, bo nie wiem, skoczek G pięć, nie, w ogóle tu jest jakaś skoczek C pięć, tak, bo tutaj, tutaj musiałby zagrać i tutaj ginie. Teraz oczywiście to jest błąd, no ale skoczek E cztery może się okazać, że w ogóle był lepszy niż skoczek C cztery. Nie, skoczek C cztery był lepszy, no bo oczywiście czarny nie musi grać od razu F pięć, no ale jest to tutaj na pewno jakiś dla niego plan na, na przyszłość na przykład. No teraz wiadomo, pole C pięć jest, no dobra, może, może faktycznie przeceniłem jego F pięć. Eee, musiałby czarny zrobić coś, żeby bronić punktu na C pięć i dopiero wtedy wjechać z ruchem F pięć, co myślę, że byłoby do zrobienia. <clears throat> Może nie od razu, ja zawsze grożę właśnie jakimś skoczkiem na G pięć. No dobra, faktycznie to mogłem trochę rozważyć. Tutaj to, to faktycznie było miejsce, w którym mogłem się tyle zastanowić. Mogę, może nawet dłużej powinien spędzić kosztem tych innych, <clears throat> bardziej oczywistych ruchów, więc jest to jakaś nauczka. Poszedł skoczek C cztery i od tego momentu już tylko właśnie nad ruchem D trzy spędziłem czterdzieści pięć sekund. No te czterdzieści pięć sekund pewnie spowodowane tym, że no, no to jest smutno wyglądający ruch, tak? No D trzy jak to wygląda? No do rozważania było bicie skoczkiem tutaj, było zagranie skoczek G pięć na przykład, okazuje się, że silnik to lubi to, bo bicie na przykład na D dwa, no ale to są bardzo, wydaje mi się, bardzo już skomplikowane warianty, jeżeli chodzi o jakieś konkretne ewaluacje. Moje pionki tutaj są turbo, turbo tragiczne. Versus no pewnie ten pionek by padł, chociaż niekoniecznie, bo go broni skoczek, może jakiś goniec H siedem, król H osiem, może nie, tu nie, bo wieża wisi, no więc właśnie, nie wiem, może bicie tego, albo wybicie najpierw, wybicie, wybicie, nie wiem, wybicie i powrót, no ale to jest ciężkie do oceniania. Tu miałem przed tym ruchem, przed ruchem D trzy miałem minutę, tak, miałem minutę czterdzieści pięć, no. Więc stwierdziłem, zagrajmy na spokojne szachy D trzy, stwierdziłem, że pozycja będzie równa i po prostu pogramy dalej w normalne, w normalne szachy.
No i po H sześć też szesnaście sekund na bicie skoczkiem na E pięć trochę bez sensu, bo po prostu no wisi pionek, mogłem to brać od razu w sekundę tak naprawdę. No i potem jeszcze osiem sekund na ruch wieża B trzy, tak? No w tej pozycji wydawało mi się, że czarny mógł zagrać po prostu P pięć. Silnik pokazuje, że to jest jeszcze git. Czemu to jest git? C pięć by wjechało? Nie, bo bicie, bicie, bicie i skończę bez figury. Może mógłbym zbić na przykład. Nie, też nie o to chodzi. Wieża B. Aha, czemu B pięć nie było? Znaczy myślę, żebym tego na trzydziestu sześciu sekundach nie znalazł, co tu jest do znalezienia. Pewnie wieża A sześć, tak? Też nie. Kurczę, to, to o co chodzi? Może bicie wieżą? Bo poświęcenie jakości i zgarnięcie tych pionków, ale też nie. No przecież nie mogę obronić tego pionka w żaden sposób, żeby tego, żeby tutaj się wszystko zgadzało. Wieża E cztery? No nie. Mowę mi odjęło, bo nie wiem. Nie wiem, jaki tu ruch wchodzi w grę. No dobra, nieważne, no. Właśnie wydaje mi się, że też z tego powodu powinienem jednak analizy nagrywać oddzielnie. I mógłbym partię sobie grać po pierwsze szybciej, bez stresu, żeby pokazać coś w trakcie partii. No i dwa, analizy, jakbym wróci-, wracał do analizy, która trwałaby krócej i też ja bym więcej mógł tutaj się wypowiedzieć, bo bym miał, wiedział, które elementy partii były kluczowe, mógłbym wspomóc się trochę szybciej silnikiem, spędzić trochę więcej czasu właśnie nad tą analizą. No i też potem w dosyć bardziej szybszy i zwięzły sposób to przedstawić na analizie już na odcinku. No dobrze, spadamy poniżej dwustu. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że już na tym tutaj poziomie rankingu będą już takie trudności z utrzymaniem i się na pewnych drabinkach rankingowych i pięciem się do góry, no ale to jest też koszt tego właśnie, ile czasu spędzam nad, nad gadaniem na głos tutaj podczas nagrywania. No i postaram się jednak jeszcze bardziej poprawić w przyszłych partiach. A tym razem dzięki za dzisiaj i oby do następnego.